No cześć Wam. Dzisiaj takie krótkie wideo, może nawiązujące do tego, co kiedyś wrzuciłem na kanał, porównując rysunek wykonawczy i złożeniowy. Dzisiaj powiem Wam coś o złożeniowym, <clears throat> dlatego że często są pytania, a co tam musi być, a czy to jest potrzebne, a czy to musi być, a jak to rozłożyć, rzutowanie tam, jak rzuty rozłożyć na tym rysunku. I tak naprawdę to jest tak, że <clears throat> złożenie pokazuje cały, powiedzmy, podzespół albo cały zespół. No przykładowo tutaj mamy taki układ napędowy, jest rama, na tej ramie jest silnik, jest przekładnia, wał z kołem przekładni pasowej, jest sprzęgło, czyli tak naprawdę to jest jakby układ napędowy. I teraz ktoś coś takiego stworzył i ma narysować rysunek złożeniowy, na którym pokaże, jak te wszystkie elementy są położone, jakie one są, skąd je wziąć, żeby kupić, jak to zrobić, jak wykonać i tak dalej. I do tego właśnie służy ten <clears throat> rysunek złożeniowy, tak jak tutaj widzimy. Czyli jest kilka takich istotnych elementów. Po pierwsze, rzuty. Tam podlinkuję później na temat rzutów jeszcze raz, bo to powtarzać trzeba często. Każdy zapomina kiedyś. Rzuty. Także tak to trzeba pokazać, takie rzuty trzeba zamieścić, żeby pokazać wszystko przejrzyście. Tu na przykład widzimy ten główny rzut. On tak naprawdę mógłby wystąpić jako samodzielny i nic więcej można nie pokazywać, wszystko byłoby jasne. No może prawie jasne. Tu widać tak naprawdę wszystko, zarówno budowę, jak i większość elementów, prawie wszystkie. Widać również zasadę działania, czyli widać, że silnik przenosi napęd na sprzęgło. Znaczy może tak, silnik przenosi napęd na wał przez sprzęgło. Widać, że sprzęgło tutaj ma elementy gumowe, czy z tworzywa, raczej gumowe, bo tutaj na krzyż kreskowane, czyli to jest raczej guma, albo właśnie tworzywo. No to w tym przypadku guma. Widać, że to jest sprzęgło podatne, czyli służy to temu, żeby skompensować jakieś tutaj nierównoległości pomiędzy tymi wałami, czy niewspółśrodkowość. <clears throat> Widać, że jest wał, że na tym wale jest koło pasowe. Widać, że ten wał się obraca na łożyskach. Tak naprawdę wszystko widać i to właśnie o to chodzi, żeby ten rzut główny, przekrój, pokazał wszystko, prawie wszystko może, to co jest najważniejsze, a te wszystkie pozostałe widoki, rzuty są pomocniczym, jakby takim pomocniczym elementem, który Rozjaśnia może wszystko jeszcze bardziej, bo na widoku z góry widać tak naprawdę może mocowanie. Mocowanie tutaj widać do mocowanie tej ramy do, czy może tej ramy cząstkowej do jakiejś większej ramy maszyny. Widać również, jak mocowane są do tej pół ramy te wsporniki łożysk. Także tak naprawdę to wszystko, większość rzeczy pokazuje ten rzut główny. Oczywiście można było jeszcze tutaj na tym głównym rzucie pokazać te śruby, które tutaj mocują wsporniki, ale drugi rzut nie zaszkodził. Pokazał jeszcze więcej. Czyli tak, rzuty. Pierwsza sprawa, rzuty. Tak pokazać, żeby wszystko było widać. Druga sprawa istotna to wszystkie te elementy. Jeżeli chcemy coś takiego zbudować, to trzeba gdzieś skądś wziąć te poszczególne elementy. Albo kupić, albo zrobić, albo gdzieś tam zamówić, żeby zrobili. I tutaj w lewym dolnym rogu zawsze jest taka tabela. I w tej tabeli jest zestawienie tych elementów wszystkich. I ciekawe jest to, że w niektórych przypadkach jest wyszczególniony materiał i te, które mają podany materiał, te elementy należy wykonać gdzieś, zamówić, żeby wykonali. Tego się nie kupi gotowego. To nie jest takie proste do zakupienia jak na przykład śruba. A z kolei właśnie tutaj mamy jakby podaną normę, czyli jak mamy elementy, które są możliwe do zdobycia w handlu gdzieś, to mają napisane, jaka to jest norma. I to jest właśnie ten jakby to zestawienie, czyli tutaj wiadomo, że ktoś musi pójść kupić pierścień osadczy, musi kupić nakrętkę, a te koła, na przykład koło pasowe musi zrobić, ramę musi zrobić, czyli gdzieś na przykład w projekcie występuje jeszcze rysunek wykonawczy właśnie takiej ramy, takiego koła pasowego i ktoś gdzieś to ma. Czyli tak może odsyłam do poprzedniego wideo właśnie o porównanie między rysunkiem wykonawczym i złożeniowym. No teraz mówimy tylko o złożeniowym, ale jak najbardziej on odnosi się do tych rysunków wykonawczych, tych elementów, które mają tutaj podany materiał i są do zrobienia, do wykonania. Czyli tak, zestawienie. I to zestawienie tutaj uzupełniają jakby te numery elementów. Było wiadomo, że 11 to jest 11, że 11 to jest na przykład wspornik łożyska.
To jest to. Kolejna rzecz, często się podaje właśnie, to jest w ogóle ciekawy przykład, bo występują tu te elementy, o których chciałem Wam powiedzieć, czyli przykładowo rozstaw otworów mocujących. Czyli mamy tu wymiary, jaka jest odległość między otworami mocującymi, jaki jest średnica, jakaś tam to długo, otwór owalny, czyli średnica, długość otworu, jaki jest rozstaw w tym kierunku tych otworów. Czyli kolejna rzecz, czyli powiedzmy mocowanie, no bo gdzieś to pracuje, to co się tutaj przedstawia na tym rysunku złożeniowym, to gdzieś to pracuje w jakiejś maszynie i trzeba to zamontować jakoś. Czyli sposób montażu jakby, sposób użytkowania. Kolejny element też nie zawsze występuje, ale występuje podstawowe parametry, czyli moc, prędkość obrotowa, przełożenie, trwałość ułożyskowania. Czyli to jakby ten rysunek złożeniowy taką rolę trochę przyjmuje rysunku ofertowego. Czyli ktoś by się mógł zorientować, jak to wygląda i jakie ma jeszcze parametry. Mógłby również wystąpić w jakiejś tam ofercie. Może byłby bardziej kolorowy jeszcze, ale podane są parametry. No i co? I właściwie to jest najważniejsze. No tutaj wiadomo, że jak coś jest, najlepiej pokazać w skali 1 do 1, no bo skala jest istotna w rysunku. I jeżeli można coś pokazać w skali 1 do 1, to należy to robić. Tutaj się to udało. Przekroczyło trochę wymiary formatu A0. A0? Chyba A0. I tak, A0. No i tutaj silnik już się nie zmieścił i trzeba było tutaj zrobić przerwanie, czyli pokazać kawałek tego silnika. No, każdy wie, jak silnik wygląda. No i wiadomo, że to jest silnik 14, numer, parametry jego, nazwa, silnik indukcyjny SLQ 160L2. No i każdy wie, że w tym miejscu jest zamontowany i że spokojnie można sobie darować, nie trzeba tutaj doklejać kawałka kartki, żeby to zmieścić. Może to tak wystąpić i istotne było, żeby pokazać rozmieszczenie poszczególnych elementów. Niektóre tutaj też elementy w tej, jeszcze o właśnie, o tej tabeli, o tym zestawieniu, o tej specyfikacji tu powiem, na przykład silnik indukcyjny, sprzęgło elastyczne, te dwa elementy. One tu nie mają podanego normy ani materiału, bo to normalnie się idzie do sklepu i kupują. Mówi, poproszę taki silnik i oni sprzedadzą. Taka cena, powiedzmy, tak samo jak sprzęgło elastyczne. One są Jak przez jakąś tam firmę, jedną czy drugą wykonywane i też mają przykładowo takie znormalizowane elementy jak średnica wałka albo średnica podwałek. Więc to są elementy bardziej takie podzespoły, elementy handlowe, dostępne w handlu, tak jak opona. Opona na przykład, czy jakiś tam element występujący w wielu maszynach, w różnych przeznaczeniach. No dobrze, i to właściwie byłoby tyle. Tutaj można było jeszcze wrzucić jakiś, załóżmy w tym miejscu jakąś tam izometrię, czyli rysunek perspektywiczny, ale już powiedzmy, że tutaj trochę miejsca brakło, no i nie jest to konieczne, ale często się to też spotyka. No i właściwie tyle. To myślę, że jeżeli chodzi o rysunek złożeniowy, to tyle. Odsyłam właśnie do wideo na temat rzutowania przekrojów. Wrzucę tam linka na koniec. Zapraszam do subskrybowania kanału i jak coś, to pytajcie, śmiało pytajcie, jak czegoś nie rozumiecie i do następnego. Cześć.